Witajcie! Dziś przed nami cudowny odcinek, w którym przeniesiemy Was do smaków Azji. A to wszystko dzięki temu, że w Lidlu ruszył tydzień kuchni azjatyckiej. Poczujecie fenomenalny smak pierożków dim sum, a w tym wszystkim pomoże mi on, wyjątkowy Daniel z kanału Umami.
Ni hao, witajcie widzowie. Dzisiaj przedstawię wam dotyk serca. Będą to dim sumy po chińsku. Oglądaj dalej.
Wersja wegańska.
Juhu.
Daniel, przygotowanie zaczynamy od...
Ciasta i to jedziemy pełnym ogniem, bo będzie...
Dosłownie.
Dokładnie, bo będzie nam potrzebna gorąca woda do tego, bo ciasto powinno się zaparzyć i wtedy będzie takie super przy wałkowaniu.
Ten przepis wzbudził trochę kontrowersji wcześniej między nami, bo ty używasz tylko mąki pszennej.
Mm. Tak, dokładnie. Dzisiaj było to nowością, że użyjemy do tego też mąki ziemniaczanej, aczkolwiek e, uważam, że będzie to fajny pomysł, e, ponieważ ciasto będzie bardziej sprężyste wtedy, prawda? Od tej
Dokładnie i elastyczne, ale jednak nie możemy dodać za dużo e, tej mąki, więc e, całą dokładną listę składników znajdziecie w opisie filmu.
kurkumy dosypujemy i odrobinę soli.
E, e, właśnie, to jest e, twój akcent, zabarwienie ciasta. E,
Tak, dokładnie. Kurkuma e, zawsze ładnie wygląda, ciasto będzie wtedy pięknie żółte.
zaparzamy wrzątkiem i wyrabiamy. Ja oczywiście nie brudzę sobie rąk.
Wodę już. Odrobina kurkumy, dosłownie z łyżeczka.
Dobra, wsypuj.
No i teraz y, gorąca woda, y, ale nie taka wrząca, y, jakieś dziewięćdziesiąt stopni tak, żeby miała, prawda? Dolewamy do środka albo nie. Zamkniemy pokrywkę w pierwszej kolejności.
Żeby nie stracić tego ciepła.
Dokładnie. I możemy już zacząć, y, możemy już włączyć właśnie mikser.
Mhm.
Oczywiście poradzisz sobie też bez takiego super robota kuchennego. Wystarczy po prostu miska i wtedy drewnianą łyżką mieszając dodajesz tej gorącej wody. Świetnie. No i teraz co? Odpalamy, czyli cyk i dodajemy, hop, i wlewamy
E, odpalamy. O, maszyna ruszyła. Ale słyszę ten dźwięk super. O! Ciasto nam się wyrabia. Tutaj jeszcze trafią dwa e, bardzo ważne składniki, czyli mąka ziemniaczana, ta nasza kontrowersyjna, i olej.
olej. Tak, tak.
E, one naprawdę musi być piękne i elastyczne. Ja chciałam poszaleć i zrobić taki wegański farsz, choć mówisz, że w tradycyjnej kuchni e, azjatyckiej, e, chińskiej, chińskiej mamy e, w przewadze mięso.
Mhm. Chińskiej, bo dim sum to chiński. Mhm. W przewadze jest mięso, zazwyczaj jest to mięso właśnie wieprzowe, e, w połączeniu na przykład z krewetkami. Różne części tego mięsa, w zależności od tego, co przygotowujemy. Zazwyczaj właśnie do farszu, do pierożków jest dodawane mięso mielone, ale też są żeberka. Chińczycy strasznie lubią właśnie różne kostki do obgryzania i taki gumowy, gumową teksturę tych wszystkich rzeczy. Także tłuste rzeczy, nawet sam tłuszcz się gotuje z kawałkiem tylko mięsa. Chodzi o to, żeby on był taki gumowaty, czyli taki chewy.
No dobra, postaramy się trochę przybliżyć tą kuchnię.
Ale może nasz jackfruit też będzie taki właśnie.
Tak, musimy go odsączyć i może drobniej posiekać.
To wiesz co? Polska nazwa jest chlebowiec. Dzisiaj to usłyszałem pierwszy raz. E...
Jest to genialny substytut mięsa dla wegetarian.
Mhm. Można go tak na surowo? Można to spróbować?
No, spróbujemy.
Zobaczmy.
Tekstura fajna, faktycznie, taka mięsna.
Dokładnie. Skąd w tobie taka pasja do tej kuchni?
No, kanał nazywa się Umami, co oznacza smak pyszności, tak w dwóch słowach. Żeby się zagłębić, to musielibyśmy polecieć do Japonii do dziewięćset ósmego roku i pan Ikeda jak gdyby wyosobnił ten smak. Mamy smak słony, słodki, gorzki i kwaśny. A piąty smak to jest właśnie umami i on odzwierciedla taką pyszność, że masz ochotę po prostu jeść dalej to jedzenie. Skąd, stąd też właśnie nazwa kanału i, że tak powiem, zamiłowanie właśnie do kuchni azjatyckiej, gdzie jest mnóstwo umami.
No dobra, to teraz zabieramy się za przygotowanie tego farszu, czyli musimy podsmażyć yy, składniki.
Mhm. Dobrze, to tak, ja sieknę sobie tego jackfruita, czyli chlebowca.
A ja w tym momencie dodaję pozostałe składniki, żeby ciasto znowu się wyrobiło. Całą dokładną proporcję tych wszystkich składników znajdziecie w opisie filmu.
Tak.
Dobra, ciasto się wyrabia, a my zajmujemy się przygotowaniem farszu.
Mhm.
Ja rozgrzeję dno patelni. Jaki przepis przysporzył ci najwięcej trudności?
Wiesz co, trudności to może niekoniecznie.
Przyznaj się, mówiłeś o odcinku, w którym...
A, tak, robiliśmy mochi z Sugar Lady, pozdrawiam cię Sugar Lady.
<laughs> Pozdrawiamy.
E, no niestety tak, no tu nam przysporzyło dosyć sporo. E, nie wyszedł nam ten przepis de facto, e, myślę, że do niego kiedyś tam wrócimy. E, ale tak, mochi było chyba najtrudniejszą rzeczą, jaką do tej pory robiłem, aczkolwiek wydaje się bardzo proste. Jackfruit pokrojony.
Yy, cebulka dymka, ale ci to zgrabnie idzie. Yy, musicie wiedzieć, że to są lata doświadczenia w kuchni i ten chłopak zna to miejsce od kuchni.
A dziękuję. Tak, dokładnie. Kiedyś tutaj e, pracowałem na backstage'u, byłem asystentem właśnie e, kucharzy e, lidlowych. Zajmowałem się też food stylizacją, e, także czuję się tutaj jak w domu.
No widzicie?
W kosteczkę.
Jak, jak powinno być.
Myślę, że tak, jak mamy wszystko, e, to wtedy nam będzie łatwiej e, nakładać ten farszyk do pierożków. Możemy już ją przesmażać.
Wbrew pozorom to jest prosty przepis.
Mhm, dokładnie. Ciasto na pierogi pewnie każdy z was zna. E, tutaj robimy je nieco inaczej, ale nie przysporzy wam to w ogóle kłopotów. E, mamy tylko kilka składników do podsmażenia, no i później sam proces już jak gdyby składania całego pierożka.
A twój ulubiony przepis na twoim kanale?
Oj, ulubiony? Wiesz co, nie mam żadnego ulubionego. No, mam menu, że tak powiem, e, szerokie. E, no natomiast często można się spotkać ze smażonymi potrawami. Je bardzo lubię. Wiem, że nie są super zdrowe, ale na przykład taki kurczak Korean Fried Chicken jest naprawdę przepyszny, bo jest super chrupiący, do tego masz lepki sos.
Hmm, tylko się rozpływać. Dobra, cebula.
E, dobra, wrzucamy jackfruita, przesmażamy go. Musimy mu nadać smak mięsny. Umami.
Doprawiamy, tak, dokładnie.
<laughs> Tak.
Wiesz, koncentrat.
Ja dodaję słodką wędzoną paprykę, bo uważam, że genialnie podkręc, podkreśla smak mięsny.
O. Fajnie podkręci. A jak ty się w ogóle, Kinga, czujesz w kuchni azjatyckiej? Lubisz tą kuchnię? Ty...
Wiesz co, dla mnie to jest mm, wspomnienie dzieciństwa. Mój tata bardzo dużo podróżował i, i jakby ta kuchnia jest mi bardzo bliska. E, tak, to jest wspomnienie dzieciństwa u mnie.
O, wow.
No.
Fajnie.
Coś ostrego musi być.
Pewnie, pewnie, że tak. Dajemy sosiku.
Czyli łączymy znowu smaki. I dodamy syropu klonowego.
No właśnie, właśnie.
Pięknie. E, Powiedz mi coś o samych pierożkach, e, bo z tego co wiem, one są traktowane jako przystawka.
W Polsce często myśli się, że dim sum to są same pierożki. Otóż nie, ponieważ jest to bardzo dużo różnych przekąsek. Można to porównać do hiszpańskiego tapasu, który jest popijany akurat w Hiszpanii sherry zazwyczaj, prawda? Jest kieliszeczek sherry. Natomiast w Chinach są to herbaciarnie i tak było na samym początku, że była serwowana tam sama herbata. Natomiast później dopiero weszły różnego rodzaju przekąski, w tym właśnie pierożki.
Ten farsz musi być mocno zredukowany, żeby pięknie wypełnił e, przestrzeń pierożka. E, I ja wiem, że ty nam zdradzisz e, sekrety formowania e, fantazyjnych pierożków.
Tak, żeby nam nie płynął. Tak, dzisiaj pokażemy, jak to zrobić. W ogóle jak powinno się rozwałkowywać.
O!
E, tradycyjnie, aczkolwiek zawsze można sobie ułatwić.
Ten farsz musimy wystudzić.
E, tak, farsz dobrze jakby był wystudzony, tak żeby po prostu się nie poparzyć przy nakładaniu.
Daj, skosztujemy. Dobre to.
Mm.
Mm.
Pięknie pachnie.
Pyszne, pyszne, pyszne.
Przekładam, <laughs> przekładamy sobie do miseczki, żeby się po prostu szybciej wystudził. Mamy kuleczkę, robimy sobie ach, bajgla. Widzicie? Mamy teraz bajgla. I teraz przekręcając, hop, robi nam się taki obważanek.
Czy jest coś, czego byś nie zjadł?
E, wiesz co? No na pewno psa. <laughs> Na pewno nie zjadłbym psa. E, nad robakami się zastanawiam, aczkolwiek nie miałem okazji. I co ciekawe, e, naukowcy twierdzą, że w niedługim czasie właśnie białko robaków będzie jako jedno z podstawowych składników, ponieważ...
Tak, ja czytam, że to są w trendach w ogóle niesamowicie.
Tak, tak.
<laughs> Robale są w trendach.
Dokładnie, są bardzo zdrowe. E, podobno, w sensie zawierają dużo właśnie odżywczego białka dla nas. No i zobaczcie, przekroiliśmy to sobie na pół. I teraz tradycyjnie pokażemy, e, powinno się je kroić na właśnie mniej więcej e, takie
Jednocalowe.
kawałeczki.
Mhm.
Dokładnie. Robimy sobie wtedy kuleczkę. Hop. Rozpłaszczamy ją trochę. No i teraz Najeżdżamy sobie na ciasto, wracamy, dziewięćdziesiąt stopni, hop, kolejny najazd, kolejne dziewięćdziesiąt.
Ale nie przejeżdżasz do końca.
Nie, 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 nie. Kolejne dziewięćdziesiąt stopni do środka, można by tak powiedzieć. Hop. I zaraz wyjdzie nam ładny, piękny placuszek.
Yy, Sekretem tego przepisu jest ekstremalnie cienkie ciasto.
Yy, tak, tak, dlatego
I przepięknie plastyczne.
mhm. Ono jest fajne, zobacz, w ogóle nam się praktycznie nie przykleja do tej deski. No i teraz farszyk, tak.
Tak. Faszerujemy.
I zrobimy dzisiaj taki pierożek dla leniwych, można powiedzieć. Nakładamy odrobinę farszu, dajemy na środeczek.
Ale pięknie.
Hyc. No i teraz składamy sobie to na cztery i mhm.
Falbaneczka.
będzie coś takiego.
Taka sakiewka.
Taka sakiewka, dokładnie, ale równie dobrze możemy pójść dalej, jak chcesz bardziej wymyślne i poskładać sobie w ten sposób do środka, zawijając i wtedy mamy sakiewkę, ale troszkę inny kształt, który też uważam, że jest bardzo fajny, więc się można, można się pobawić.
Pięknie. Zobaczcie. No po prostu przepiękne, przepiękna przystawka do herbaty.
Cyk. Tak jest. Ale co, resztę chyba zrobimy tradycyjnym sposobem.
Tradycyjnie wycinamy.
Tak, wycinamy.
<laughs> Jak uczyły nas nasze babcie.
Dokładnie. To ja rozwałkowuję.
Moje stałe pytanie musi być. Po słonym słodkie?
Po słonym słodkie, jak najbardziej.
Jakie słodkie?
Wiesz co, nie mam jednego, aczkolwiek w deserach lubię, jak coś jest miękkiego, coś jest y, takiego chrupiącego, tak, jak są różne tekstury jak są, tak, dokładnie.
Kruchego, zimnego, ciepłego, czyli...
Ale takiego jednego deseru, który miałbym ci wymienić, który taki najbardziej lubię, to, to chyba nie mam. No. Lubię serniki różnego rodzaju, lubię też tiramisu. A twoim deserem jaki jest y, ulubiony deser? No, no.
<laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę tak kocham jedzenie, że...
Okej. Też masz, też masz dużo, dużo pozycji.
Yy, tak, ale wiecie co, właśnie skoro mówimy o deserach, to od razu mm, prześwietliłam sobie naszą yy, listę filmów i yy, chyba teraz najchętniej napiłabym się Dalgona Coffee Pawła. Yy, piłeś kiedyś Dalgona Coffee? To jest coś genialnego, yy, bo to jest mm, kawa, która jest ubijana yy, i robi się z niej taki cudowny krem yy, pod wpływem właśnie tego ciągłego ubijania.
O, nie, nie, nie znam.
Kawa taka instant.
O, wow.
No coś cudownego, musicie sami się przekonać, bo to jest w ogóle hit internetu ta kawa, więc Dalgona Coffee, zapamiętajcie, przepis Pawła jest yy, u nas.
Okej. Mm. Okej, na pewno odwiedzę. Pozdrawiam Pawła.
Najpopularniejszy przepis na twoim kanale.
Wiesz co, to jest chyba sushi i to był jako jeden z pierwszych odcinków, e, tak naprawdę. No i tam jest, no tam jest dużo, tam jest naprawdę dużo.
Dla mnie cudowne jest to, że ja poprzez właśnie takie tygodnie tematyczne, jak ten tydzień azjatycki, mogę powracać do tych <laughs> smaków mojego dzieciństwa e, i e, odkrywać takie smaki właśnie jak e, chlebowiec.
Mhm. Tak, no dla mnie to jest też nowość. Powiem ci, że, że jackfruit, tak, jackfruit.
Tak.
Dobrze mówię.
Jackfruit, chlebowiec jest e, fantastyczny i naprawdę nie bójcie się nowości, bo Bo są genialne.
Mm? Chlebowiec.
Zawsze mnie ciekawi, czy takie osoby jak ty, fani kuchni, danej kuchni, w domu też na co dzień po prostu kuchnię mają wypełnioną właśnie tymi przepisami.
Wiesz co? Ja lubię różne kuchnie. Ym...
Czyli to nie jest tak, że rano wstanę, zrobię sobie...
Omurajzu na przykład.
No ale tak zaczynasz naprawdę tak dzień, czy tak czasami tradycyjnie jednak zrobię sobie te jajeczko sadzone, twarożek, tak po polsku, po naszemu.
Nie, no i słuchaj. Oczywiście, że nie no. Pewnie, że tak. Uwielbiam jajka poszatowane z sosem holenderskim. No lubię też kuchnię europejską, jak najbardziej. Nie ma co się ograniczać tylko do jednej. No i dobra, wycinamy.
Wycinamy.
No jak będziesz próbowała zrobić ten pierożek? Taką, którą sakiewkę? O tak.
Czekajcie, wiecie co, ja najpierw spróbuję, a potem zobaczycie, czy mi się <laughs> udało.
A, robisz jeszcze inny.
Widziałam na YouTubie.
Wiem, co chciałeś zrobić, one...
Chodźcie, pokażę wam, co zrobiłam, to się trochę pośmiejcie ze mną. No chodźcie, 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 chodźcie. Takie coś zrobiłam. <laughs> No dobra, chciałam na przykład tak jak oryginał, więc, yy, więc ty to pokażesz, jak to powinno być.
No to już, no to już. Ale wiem, co chciałeś zrobić tutaj.
Tak, chciałam taką ładną falbaneczkę.
Tak, tak.
No.
Hop. No i teraz nawet możemy nie trzymać tego w dłoniach, tylko po prostu sobie składamy z jednej, z drugiej strony i wychodzi nam ta pierwsza sakiewka.
Zaraz to naprawimy. Tak.
Hyc, tylko tu musimy porządnie skleić. Co ty na to?
A ja chciałam taki pierożek jak, wiesz, taki zawijany do środka z falbanką.
A taki... To wiem, wiem o, o czym mówisz, no ale to...
Ale czekaj, może teraz mi się uda. Trzeba próbować. W kuchni trzeba próbować.
Pewnie.
Robię, dobra. Ale pięknie się klei te ciasto i uważam, że ciasto jest po prostu genialne. O. Takie też podają.
Mhm, dokładnie.
Tak jak, jak nasze uszka. Zobaczcie, że jednak coś potrafię.
Możemy też gwiazdkę zrobić. No można się tutaj pobawić. Fajny sposób też z dzieciakami, żeby spędzić czas.
Ja chyba idę w klasykę.
Oczywiście jak wam e, łatwiej jest zrobić i macie wprawę właśnie w zwykłym pierożku, to róbcie takie.
Teraz to, na co czekam cały czas, na parowanie naszych.
Tak. No i tradycyjnie oczywiście parujemy sobie w takich koszykach, ale jeśli nie masz takiego koszyka, no to teraz uważaj, life hack. Wystarczy duży garnek, wkładamy sobie miskę do góry nogami, stawiamy talerzyk, napełniamy tutaj wodą i wtedy przykrywamy przykrywką, a tutaj wykładamy na talerzyk e, pierożki i gotują nam się wtedy na parze. My dzisiaj skorzystamy sobie właśnie z tych oryginalnych.
Tak, miskę też potrzebuję do sosu.
Miska nam się... Dokładnie. Co ważne, e, pod każdy pierożek kładziemy e, pergamin po prostu, taki mały kawałeczek.
Po to, żeby się nie przykleiło ciasto do bambusa.
Dokładnie. Możesz wyściełać też takim e, dużym papierem, tylko pamiętaj, że trzeba porobić kilka dziurek, żeby cyrkulacja właśnie tego i tej gorącej pary była w środku.
Tak.
Mhm.
Dobra, ja już siekam kolendrę, bo będzie składnikiem sosu, w którym będziemy maczali pierożki. Jak długo będziesz je parował?
Wiesz co, myślę, że tak, farsz mamy tutaj zrobiony, jakby było na przykład jakieś mięsko, no to musielibyśmy troszkę dłużej, prawda? Ale farsz jest przygotowany, czyli musi nam się uparować tylko i wyłącznie ciasto.
Ciasto.
cztery pięć minut, myślę, że to będzie maks.
Ja tutaj kombinuję sosem do maczania. Dodałam już sos sojowy, kolendrę drobno posiekaną. Dodam jeszcze dla słodyczy syropu klonowego, ocet ryżowy.
Mhm.
Dodamy jeszcze imbir. I co jeszcze dodamy? Co byś dodał? Znawco.
E, dodamy imbir. No tutaj możliwości jest, jest dużo. E, tak naprawdę moglibyśmy dodać też czosnek. A i co ważne, e, nie smażymy na oleju z prażonego sezamu.
Imbir, szalotka, co jeszcze dajemy?
Tak. E, imbir, szalotka, e, chili, płatki chili, odrobinkę, tak, żeby było.
O, genialne, uwielbiam. Lubisz moc?
Pewnie, pewnie, że tak. E, a, no i co? I dymeczka dla świeżego smaku.
Ile razy byłeś w Chinach?
E, wiesz co, palcem po mapie to jakbym tak e, policzył, no to kilkanaście. E, ale fizycznie, e, fizycznie nie byłem ani razu.
Powiedz mi, czego nie wiedzą o tobie twoi obserwatorzy?
Mam psa, tego chyba nie wiedzą. Nawet dzisiaj dowiedzieliście się właśnie, że pracowałem tutaj kiedyś wcześniej.
No widzisz.
Nie, no właśnie.
Pierożki już są prawie gotowe.
Prawie. O, pięknie zachowują swój kształt.
Jeżeli chcecie więcej azjatyckich inspiracji, przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z przepisami.
Pyk, no i wydajemy. Czyli mamy piękne pierożki, pyszny sosik.
Jak to pachnie.
Unosi się tutaj w całej kuchni. I one super wyglądają, naprawdę zachęcają do tego, żeby je schrupać.
Podejdźcie bliżej, podejdźcie bliżej. Zobaczcie to.
Zobacz ten pergamin śmiesznie tak jakby żył w ogóle, prawda? Że to wszystko jest tutaj dużo miłości w tych pierożkach.
Piękne, ta para go unosi. A teraz pora na pamiątkową chwilę, czyli wspólne foto.
Dasz odbitkę?
E, jasne, zrobimy drugie. Gotowy?
Jasne.
Uśmiech? Dziękuję. Po prostu jesteś niesamowitym człowiekiem z ogromną pasją i ja tak się cieszę, że ta kuchnia gości właśnie takie osoby jak ty.
Dziękuję bardzo.
Jesteś umami.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i super się też tutaj czułem. Dzięki właśnie twojej osobie. No i co? Pamiętajcie, subskrybujcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Lajka, jak wam się podobał ten odcinek, a na dole w komentarzu, co u ciebie zazwyczaj piszą? Same dobre rzeczy, że wam się podobało.
Dokładnie.
Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!
Cześć, oby więcej takich ludzi. Pa!